Świadome relacje, o tym porozmawiamy w tym odcinku. Czym są świadome relacje i jak wygląda dzisiaj ta cała domena, przestrzeń relacji? Czy świadomość relacyjna na świecie się podnosi, spada, czy przeżywa kryzys, rewolucję jakąś? O tym w tym odcinku. Więc social media, internet bardzo zmieniły, rozwinęły tą przestrzeń relacyjną od czasów Facebooków i portali społecznościowych. Dostęp do wszystkich ludzi, wiesz, gadki ze wszystkimi, wszyscy znajomi na wyciągnięcie ręki, w telefonie, w każdej chwili, o każdej porze dnia i nocy. Tym są portale społecznościowe. Czy to wpłynęło na naszą relacyjność? Oczywiście, że wpłynęło. I przyznacie, że Facebook na przykład stał się taką, no, odszedł do lamusa, już jakby przestał funkcjonować. Miał być portalem społecznościowym, został tylko do kontaktów ze starymi znajomymi czy z rodziną, nie? No ta dynamika, że to Facebook w zamyśle Zuckerberga miał być miejscem, gdzie ludzie poznają ludzi o takich podobnych zainteresowaniach, coś jak kółka szachowe, że to coś w tym stylu, przyjaźnie i takie grupy. No nie spełnił tego założenia Facebook. Dziś jest pełen dziadowskich reklam i jakichś boomerskich memów, nie? Więc social media przeżywają dzisiaj kryzys, ale czy nasza relacyjność przeżywa kryzys? No przeżywa kryzys. Mówimy o erze samotności, o erze, kiedy bardzo łatwo mamy dostęp do wszystkich, ale ludzie są tak samotni, jak jeszcze nigdy w historii nie byli, nie? No to o co chodzi? A o to chodzi, że ta nasza świadomość relacyjna się zmienia. Przeżywa rewolucję wręcz, nie? Poprzez tą erę, falę internetową. Pierwsza fala były algorytmy nastawione na zarabianie, klikalność i trzymanie użytkownika przy telefonie. Tak jak TikTok, dopamina i tak dalej, bo to musi zarabiać, reklamy muszą się wyświetlać, nie? Ale no, przypuszczam, że ten system będzie ewoluował w stronę właśnie bardziej świadomych relacji. Jak mówię świadome relacje, to na pewno większość osób wie, o czym mówię. To relacje oparte na dobrym poznaniu kogoś, zanim wejdziemy z nim w głęboką relację. A jak to robić? Jak robić, jak kogoś poznawać? Ano zadawać mu pytania. A o co te pytania? A o wartości. Świadome relacje to relacje oparte na wartościach, nie? Ludzkich wartościach. Wartości to te systemy przekonań głęboko, które nosimy w sobie. I każdy z was dobrze wie coś takiego. Dlaczego trzeba szukać ludzi o podobnych wartościach? Bo o innych wartościach to będzie walka. Będą ludzie chcieli się zmieniać nawzajem. Będzie przepychanka, przeciąganie liny, negocjacje, udowadnianie sobie, kto jest mądrzejszy, kto jest lepszy, kto jest, nie wiem, komu się należy, jak powinien świat wyglądać nasz wspólny i tak dalej. Więc dobrze wiecie, że zmiana drugiej osoby jest bardzo trudna. Zmienić czyjeś przekonania, nawet te polityczne, czy przekonania o czymkolwiek, jest bardzo trudno. To jest wręcz takie niewykonalne, jeśli masz taką chęć, nie? Zmienić kogoś. Więc nie należy kogoś zmieniać, tylko szukać osób o podobnych wartościach do twoich, nie? Więc zmiana drugiej osoby jest bardzo trudna, wręcz niewykonalna. To każdy z was wie, jeśli tam śledziliśmy razem te tematy relacyjne, to zmiana drugiego człowieka jest wręcz niewykonalna. Prowadzi do degradacji, do deprechy, nie wiem, do, mówię, atrofii życiowej, cholera i tak dalej, do kryzysów, do całego tego błota relacyjnego, które nas tak często właśnie negatywnie wciąga. Temat toksycznych relacji jest omawiany w całym internecie. Więc zmiana to ta zmiana na szukanie osób o podobnych wartościach. Czyli jakie to wartości? Powiem wam, jakie ja odkrywam, nie? Odkryłem do tej pory te wartości, które są dla mnie ważne, te kluczowe wartości. Myślę, że dla wielu osób są różne. Ale to świadome relacje to relacje oparte na poznaniu drugiej osoby, na wartościach. Jak to robić fizycznie, dosłownie, zadawać dobre pytania. W ogóle znając te pytania, znając taką właśnie, bo to jest taka wiedza miękka, wiesz, tego naukowcy nie mówią, dzisiejszy świat jest zainteresowany głównie nauką, Excelami, tego się nie da w Excele powpychać, nie? To jest taka wiedza intuicyjna, życiowa, uliczna i tego się nie da w Excelu przedstawić w wiadomościach, więc nikogo to jakby nie interesuje w internecie, żeby komunikować to, ale jest to bardzo obecne w naszych życiach, więc wiedząc to, słuchając tego typu właśnie wiedzy, zastanawiając się nad tym, będziesz dużo lepszy relacyjnie. Zaoszczędzisz dużo czasu, dużo lepiej będziesz oceniać ludzi, dużo lepiej będziesz wiedzieć, w które miejsca iść, a w które nie iść, z którymi ludźmi współpracować, z którymi nie. Na przykład zadając dobre pytania, żeby poznać tą osobę. Myślę, że ludzie od HR-u dobrze wiedzą o tym, nie? Jak poznać drugą osobę. Zobaczcie, że specjaliści od HR-u są bardzo dobrze opłacani, bo oni znaleźć dobrą osobę to jest naprawdę sztuka. To jest ta sztuka życia też i tą sztukę życia możemy do swoich prywatnych żyć również zastosować. Zadając dobre pytania. Pytania o wartości. Jak ludzie zgadzają się, podobni są w swoich wartościach, to mogą osiągnąć kompatybilność, mogą osiągnąć coś, co no, ja bym nazwał miłością, nie? Czyli współpraca, kompatybilność, wspólna wizja na życie, że idziemy razem w jednym kierunku, a nie całe życie walczymy. Wiecie, no to historyczne tło też można rzucić takie, że no Polska, komuna i tak dalej, statystyki mówiące, że 80% rodzin było dysfunkcyjnych, komuna też nakazywała określony styl życia, szkoła, potem papier, przydział do zakładu pracy dostawałeś, trzeba było się żenić, bo jak nie to bykowe dzieci robić i dom czy mieszkanie na zakładkę jak sąsiad takie samo. Taka była komuna, więc nie było wtedy przestrzeni do rozwoju w żadnej sferze. I można obwiniać komunę. A dzisiaj mamy odwrót, nie? Mamy internet, sfera relacyjna.
Więc jakie to pytania, jakie to wartości? Powiem wam, jakie ja odkryłem. Odkryłem takie wartości, według mnie ważne. Każdy ma inne ważne, ale według mnie takie. Pierwsze to wiara, czyli ja pytam, słuchaj, czy jesteś osobą wierzącą, czy nie? W ogóle wiecie, no tak, bo powiesz teraz, to co Artur, mam wejść na Tindera i pytać się kogoś, czy jesteś osobą wierzącą? Od razu napiszę, że jesteś świrem, nie? Ja to robię tak, słuchaj, zawsze tam zagaduję coś w stylu, wiesz co, bo ja jestem takim trochę freakiem od relacji, oglądam te podcasty relacyjne, no i zawsze zadaję dużo pytań, to wiesz, nie pomyśl, że jestem świrem, ale po prostu bardzo dużo pytań zawsze zadaję, nie? I zawsze jak robię taki wstęp, to 99% osób się godzi na to, nawet zaciekawiona jest, nie? Że o, spoko, spoko, nie? Fajnie, zadawaj, pytaj, pytaj, nie? No i ja pytam o te wartości, czyli o na przykład moje ważne, wiara, nie? Jesteś osobą wierzącą czy niewierzącą? Dobra, wierzącą. No to wierzącą praktykującą, w sensie jesteś, nie wiem, katolikiem, katoliczką, czy jakąś szerszą duchowość, jakąś, nie wiem, te hinduizmy, buddyzmy też cię interesują, czy może masz prywatną ścieżkę, jakąś osobistą duchowość uprawiasz, czyli masz jakby prywatne zrozumienie tego, jak ten świat duchowy wygląda. Czy jesteś osobą niewierzącą? I pytam dalej, niewierzącą, no to a jesteś agnostykiem czy ateistą, nie? Agnostycy to ci, którzy po prostu nie zadają tych pytań, bo uważają, że nie ma to sensu, bo i tak nie uzyskamy na nie odpowiedzi, a ateiści to są w ogóle, którzy nie wierzą w nic, no. Więc pytam o wiarę. To jest pierwsza wartość. Druga wartość, o którą pytam, to przekonania polityczne. W dzisiejszym spolaryzowanym świecie myślę, że ważne są te przekonania polityczne, które mówią, jak sobie wyobrażasz swoje życie tak naprawdę, nie? Jak świat sobie wyobrażasz. Więc pytam, czy jesteś osobą progresywną, czy konserwatywną. No i czy jesteś tradycjonalistą, czy jesteś liberałem, nie? Że tak powiem. Więc o te rzeczy pytam. To też jest dla mnie ważne. I jak ktoś powie, że jest konserwatystą, to ja już mniej więcej wiem, z kim mam... Już dużo, dużo się dowiaduję. Już ta paczka informacji jest duża. To nie są pytania w stylu siemasz, co słychać, nie? Tylko, nie wiem, to jest duża paczka informacji. Kolejne pytanie, które zadaję, to styl pracy. Jaki styl masz pracy, jaki styl preferujesz pracy, jakiś, nie wiem, jesteś jakimś artystą kreatywnym, nie wiem, czy stabilna, czy niestabilna. Taka kategoria. Stabilna czy niestabilna, nie? Dużo ludzi ma bardzo zafiksowanych jest na stabilną, a są osoby, które mają niestabilną. W dzisiejszych czasach coraz więcej. Więc też już wiem, jak ta osoba wyobraża sobie życie i pytam jeszcze o dietę na przykład, nie? Czy jesteś, kurczę, i wege czy mięso, nie? Wege czy mięso. To już mi bardzo dużo mówi o danej osobie. Wiecie, jeszcze są takie, kurczę, różne tego typu pytania o wartości. Jak spędzasz wolny czas, nie? Czy, nie wiem, latasz po mieście, czy, nie wiem, musisz bywać, czy wolisz spędzać czas sam, nie? Myślę, że to też jest ważne. Chociaż ludzie mają różne okresy w życiu, to myślę, że taką generalizację można zastosować, czy ktoś lubi z książką kurczę w domu, czy nad jeziorkiem, czy mówię, na mieście musi być codziennie, nie? To myślę, że też jest dobra wartość do sprawdzenia.
Jakie tam są jeszcze wartości? Może podrzucicie też jakieś swoje pomysły na wartości, o co pytać, nie? O co pytać? O ten otwarty umysł zawsze przypomina mi się Ray Dalio i jego książka Zasady, tak żeby sprawdzać, czy druga osoba ma otwarty umysł. Czyli pytać. Ja zawsze pytam właśnie o takie rzeczy. Pytam też o sztukę, muzykę. Według mnie człowieczeństwo to jakby też muzyka i sztuka, nie? To dużo mówi. Poczucie humoru jest dla mnie też ogromnie ważne. Dystans do życia, który świadczy o dojrzałości, o tym człowieczeństwie. Historia, <laughs> science fiction, muzyka, sztuka i tak dalej. O to wszystko można wypytać. To skraca drogę relacyjną, oszczędza czas, oszczędza dużo frustracji, jak mówię, tych zgrzytów relacyjnych i tak dalej. Więc relacje oparte o wartości. To jest taki jakby mój pomysł do stworzenia portalu, który już jest, prawdziwamiłość.pl, na który Was zapraszam. Prawdziwamiłość.pl to portal do szukania prawdziwej miłości. Pomysł jest taki, że ten statement prawdziwa miłość, on jest no silny taki, bo dużo osób słyszące słowo miłość też już mówi, o czym ty gadasz, co i tak dalej. No ale ta intencja jest ważna, początkowa, nie? Ta intencja jest ważna. Nawet Jezus mówił, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a otworzę wam. Więc uważam, że osoby, które mają otwarty umysł na tyle, żeby wierzyć w miłość, to te osoby, które mają szansę ją znaleźć, nie? Tak to sobie wyobrażam. Jestem fanem tego prawa przyciągania, w które właśnie mówi, że szukajcie, a znajdziecie, a proście, a otworzą wam. Jeśli nie prosisz, to skąd wszechświat czy Pan Bóg ma wiedzieć, co ci dać, jeśli ty o nic nie prosisz? Mówisz, ja nie wiem, ja nie wiem, nie? No a tutaj wiesz, że ja szukam prawdziwa miłość, nie? Ja szukam prawdziwa miłość. Jest ta inicjująca intencja w poszukiwaniu właśnie dopasowania świadomych relacji, miłości. I na portalu, portal jest oparty o poszukiwanie osób o podobnych wartościach. Oparty na wartościach, a nie na zdjęciach. No bo wiemy, co się wydarzyło i nadal się dzieje w social mediach. Tam jest konkurs piękności zdjęciowej, nie? Ludzie uczą się robić zdjęcia, kąty odpowiednie, programy, filtry, photoshopy, sztuczne inteligencje, przerabianie, oczarowywanie tymi zdjęciami innych, jakie to ja mam wspaniałe zdjęcia, odwiedzanie lokalizacji, żeby pokazać, jaki ja styl życia niesamowicie luksusowy prowadzę. Na tym te zdjęcia polegały. A potem wychodzą wartości. No, poznajesz kogoś, się okazuje, kurczę, tak się okazuje najczęściej, nie? Więc portal Prawdziwa Miłość to portal oparty na wartościach, a nie na zdjęciach. Na tych właśnie wartościach, jak mówię, wiara, przekonania polityczne, dieta, styl pracy, jak spędzasz, kurczę, wolny czas, czy lubisz czytać książki, czy lubisz historię, czy czym się interesujesz, co myślisz o człowieczeństwie, sztuce, muzyce i poezji na przykład, nie?
<clears throat> Dobra, żeby nie przedłużać, zapraszam Was na portal prawdziwamiłość.pl. Do zobaczenia na kanale Rozkmina. HR-y, pamiętajcie, bardzo duża dziedzina, miękka dziedzina, więc ona nie jest taka widoczna dla wszystkich, taka atrakcyjna. O tym nie mówią, kurczę, coache, o tych HR-ach, nie? No bo to nie brzmi jakoś tak, że jutro miałbyś bańkę na tym zarobić, ale to jest bardzo ważne. To jest, kurczę, jednym z największych czynników twojego życiowego szczęścia, sukcesu, wszystkiego, to jakimi ludźmi się otaczasz. Czy jesteś na tyle bystry relacyjnie, żeby znaleźć sobie wsparcie w ludziach, czy szukasz sobie tylko walki w ludziach. Do zobaczenia na kanale. Zapraszam na portal prawdziwamiłość.pl. Cześć!